Często się zdarza, że gdy robimy puszkę w karton gipsie, to ona delikatnie tu wystaje, bo ma rancik, co nie? To akurat ma dość mały, ale jak są te niebieskie, to jest większy. Żeby uniknąć problemów z osprzętem, który nie dolega do ściany, trzeba użyć taki fazownik. Można też nożykiem to zrobić, choć jest to trudniej. Tu mam taki fazownik specjalnie do tego. Sobie kręcimy parę razy. Robi nam ładną faskę wokół w karton gipsie i teraz jak wepchniemy tą puszeczkę, to ona tutaj ładnie się licuje ze ścianą i nie ma problemu z odstającym osprzętem. W efekcie ramka osprzętu ładnie dochodzi do ściany i nie ma problemu, że tutaj jest jakaś szparka. Więc jeśli ściana jest równa, prosta i tą puszkę sobie, znaczy ten otwór na puszkę sobie sfazujemy, to bez problemu w karton gipsie możemy obsadzić ładnie tak gniazdka. I nawet jeśli ramki są upierdliwe, że nie mają właśnie tam luzu, a niektórzy producenci niestety tak robią, to będzie nam to się ładnie ze ścianą licować.